Za nami bardzo intensywne półtorej roku. Wspólnie z rolnikami, organizacją pozarządową z Magnuszowic, Uniwersytetem Przyrodniczym z Wrocławia, firmą doradczą z Warszawy utworzyliśmy ModernHatch EPI, grupę operacyjną. Udało nam się pozyskać środki, udało nam się przeprowadzić bardzo udane 4 konferencje. Celem powołania grupy operacyjnej było propagowanie piskląt karmionych i pojonych w klujniku jako pomysłu na to, żeby ta produkcja była bardziej prokonsumencka, w takim sensie prokonsumencka, że tego typu pisklęta są mniej narażone na stres. Musieliśmy tego dowieść w badaniach. Jesteśmy po szeregu badań z Uniwersytetem Przyrodniczym z Wrocławia. Udało się dowieść, że jest to właściwy kierunek. Udało się zainteresować klientów. Jest bardzo duże zainteresowanie.
W maju 2018 roku LEADER podpisał z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa grant, projekt dotyczący wpływu innowacyjnych technologii lęgu na zdrowotność i produkcyjność kurcząt rzeźnych. Prowadziliśmy również jako Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu badania o charakterze innowacyjnym dotyczące możliwości aplikowania dojajowo rozwijającym się zarodkom probiotyków i ocenialiśmy wpływ tychże probiotyków podanych, jeszcze raz podkreślę, dojajowo, jest to metoda innowacyjna, na parametry produkcyjne, zdrowotność i chorobotwórczość zachorowania kurcząt brojlerów.
Wprowadziliśmy na rynek wczesne karmienie. Co to dokładnie oznacza? Że zaraz po wykluciu, natychmiast po wykluciu się piskląt dostarczamy im możliwość spożycia paszy, wody, klują się w naturalnych warunkach z dostępem do światła. Następną rzeczą, którą wprowadziliśmy na terenie wylęgarni, to jest szczepienie do jajka. Jest to również bardzo innowacyjny sposób zabezpieczania profilaktyki piskląt. Zwiększyliśmy również wylęgowość. To oznacza, że ze 100 jajek uzyskaliśmy więcej piskląt. Jest to również coś bardzo innowacyjnego z tego względu, że poprawiając dobrostan w aparacie klujnikowym, dając im dostęp do paszy i wody, zapewniamy im lepszy start, lepszy rozwój organizmu. Co obserwujemy w terenie, co obserwujemy u naszych klientów.
Dokonywaliśmy pomiarów morfometrycznych, a więc mierzyliśmy te pisklęta, ważyliśmy te pisklęta w różnych punktach czasowych. W dniu 0, czyli świeżo po wylęgu, w 7, 21 i 35 dniu tuczu kurcząt rzeźnych, już na fermach reprodukcyjnych. Okazało się, że rzeczywiście te pisklęta dzięki temu, że wcześniej zaczynają pobierać paszę, wcześniej zaczynają pobierać wodę, cechują się zdecydowanie lepszymi parametrami produkcyjnymi. Było to ewidentnie wykazane, robiliśmy trzykrotnie badania w trzech powtórzeniach, prowadziliśmy analizy statystyczne, które w sposób jednoznaczny wykazały, iż są to kurczęta cechujące się lepszą dynamiką wzrostu i lepszą zdrowotnością.
Zastosowane urządzenia na terenie ModernHatch są najbardziej innowacyjnymi, najnowocześniejszymi urządzeniami na terenie Polski. Myślę, że nie musimy się wstydzić, jeżeli chodzi o świat. To są pionierskie rozwiązania. Staliśmy się liderem w branży.
Myślę, że jest to absolutnie innowacyjna technologia. Myślę, że to technologia, która ma przed sobą ogromną przyszłość i myślę, że znajdzie ona również naśladowców, innych producentów kurcząt rzeźnych. Tym bardziej, że z moich informacji, które docierają do mnie, wynika, że zainteresowanie również dużych sieci handlowych, dużych integratorów jest ogromne, jeżeli chodzi o te pisklęta, ponieważ lężone są one w warunkach podwyższonego dobrostanu, a przecież dzisiaj jesteśmy jakże czuli na to, żeby zwierzęta odchowywać w takich właśnie warunkach.